Czy sztuczna inteligencja zrewolucjonizuje nasz świat? Wszyscy zgadzamy się, że sztuczna inteligencja wprowadzi głębokie zmiany zarówno w biznesie, jak i w naszym codziennym życiu. Kwestią do dyskusji pozostaje, jak duże będą to zmiany. Wydaje się, że prognozy są w tej mierze zazwyczaj niedoszacowane. Sztuczna inteligencja jest nie tylko nową technologią. To technologia, która może całkowicie zmienić zasady gry i stać się impulsem dla rozwoju ludzkości na każdym polu. To będzie rewolucja na miarę co najmniej rewolucji przemysłowej w początkach dwudziestego wieku. Sztuczna inteligencja to gigantyczna dźwignia dla każdej dziedziny nauki, a więc w konsekwencji także dla biznesu i codziennego życia każdego z nas. Do tej pory tempo rozwoju nauki ograniczała wydajność poszczególnych osób czy zespołów. Była to bariera nie do przeskoczenia. Sytuację poprawiło wynalezienie komputerów, które przyspieszyły wykonywanie obliczeń i stosunkowo nieskomplikowaną analizę danych. Jednak nadal wąskim gardłem był człowiek, mający wyłączność w obszarach wymagających kreatywności, wyobraźni i twórczego myślenia. Algorytmy mogły pomóc przeanalizować tylko to, co stworzył i o czym zadecydował człowiek. Sztuczna inteligencja pozwoli nie tylko skuteczniej opracowywać i wdrażać pomysły formułowane przez człowieka, ale, przede wszystkim, tworzyć własne. Tempo rozwoju ludzkości będzie więc ograniczone wyłącznie dostępną mocą obliczeniową i efektywnością algorytmów. Pewnym ograniczeniem jest nadal słabo skalowalna technologia krzemowa. Binarny mechanizm działania również nie jest optymalny dla algorytmów sztucznej inteligencji. W pewnym sensie można powiedzieć, że to, co nazywamy sztuczną inteligencją, jest obecnie tylko jej symulacją. Czasami mamy wrażenie, że otacza nas sztuczna inteligencja, ale w rzeczywistości technologia ta jest obecnie na bardzo początkowym etapie rozwoju. Tak jak dla świata dźwignią będzie sztuczna inteligencja, tak dla niej samej rozwój komputerów kwantowych. Technologia kwantowa wydaje się wręcz stworzona dla algorytmów sztucznej inteligencji, za sprawą mechanizmu działania opartego o superpozycję. Istotą inteligencji, także sztucznej, jest ocena prawdopodobieństwa, a nie uzyskanie idealnie dokładnego wyniku. Sztuczna inteligencja wsparta przez komputery kwantowe oznacza rozwój w tempie nieliniowym, lecz eksponencjalnym. Czy powinniśmy obawiać się tej rewolucji? I tak i nie. Każdy wynalazek może zostać wykorzystany w dobry lub zły sposób. Prawie każdy początkowo budzi lęk. W przypadku sztucznej inteligencji istnieje dodatkowe ryzyko związane z jej rozwojem inspirowanym przez nią samą, które może okazać się trudne do kontrolowania.
W chwili obecnej nie sposób precyzyjnie przewidzieć konsekwencji rozwoju sztucznej inteligencji. Jedno jest pewne, wszyscy je bezpośrednio lub pośrednio odczujemy, a świat nie będzie już taki jak wcześniej.